Będą stali za zakrętem?
Obstawiam, że tak.
Będą suszyć. No, mamy sponsora. Dawaj za zającem. Jeszcze pod szlafką jedzie.
No ale na lewym to go z, z, lewe, z lewego go nie ściągnął.
Mamy sponsora, dobrze jest. Nie, nie suszą. No ale fajne auto. Jedziemy albo na Mechelinki, albo gdzie?
Na patrol przed siebie.
Na patrol. Zwykły patrol. Po rejonach. Telefon się ładuje? Ładuje. Jest i Mario, siema. My na chwilę się łączymy. Tam dostałem ostrzeżenie od YouTube'a, maile jakieś za muzykę. Robert, siemandero, witaj. Robert Suchodolski. Krzysiu, witaj. Jo, Tomciu Kropek, witaj przyjacielu. Buszujemy po rejonie. Właśnie wjeżdżamy do...
Patrol nieoznakowanym pojazdem.
Tak, <laughs> dokładnie. Mamy nieoznakowane auto. No muzyka, dokładnie, Mario. Witaj, Robert. Siemka, Piotrze. A może pod, do lewy? Nie wiem, jeszcze nie wiadomo, nie? Czy na początek na stację wjechać gdzieś. Siemanko. Podejmij mi ogrzewania troszkę. Och. Witaj, witaj ponownie. Witaj, Andrzej. Byliśmy, najedliśmy się. Dobra kolacja?
Mm.
Jest cztery stopnie i jest gołoleć. Tak mówią.
Tak Niunia mówi.
Niunia mówi, no. Łykaj tą Toyotę.
Czerwona jest.
Ja wiem, no ale na światłach ją trzeba łyknąć. Hello. Dziękuję. Patrz. Mówisz, masz, tak?
No.
Nie, to nie jest linia warunkowego zatrzymania. Nie wiem, czemu oni tu stoją. To jest tylko do... Dobra. Toyota Prius. Chyba zasięgu nie mam. Yy, masz pozdrowienia od Tomcia, kropka.
Ja będę?
Yy, Tomciu, Tomek, kropek. Pozdrów Tomcia i Monikę.
A, Tomek Kropek. Pozdrawiam Tomka i Monikę.
Dziękujemy za pozdrowienia, Tomciu. Wszystkie Tomki to fajne chłopaki.
Urszula. Dzięki Krzysiu, pozdrawiamy. Jest i Damian, witaj. Tomciu, dziękuję. Rafał jest, siemka. Wjeżdżamy. Czekaj, Murata mijaliśmy już? Tak, nie?
Mm, no. Tak, tak.
Hotel Murat mijamy właśnie i ciśniemy gdzieś na Trójmiasto. Tu wiesz co będzie, nie? Się działo, tu będzie walić w jednym miejscu.
Mhm.
Co, co, na Lotosa wjedziesz?
Tu?
No tu.
No.
Może będzie Adaś. Witamy cały czat. Tomciu z Moniką się przywitał z czatem. Ja będę musiał wyskoczyć na stację po coś. Tutaj. A ty, ty będziesz suszyć, tak? Zatrzymywać.
Tak.
Mandaty wstawiać. Tu z przodu gdziekolwiek chcesz. To co, zostaniecie? Z Pauli? Zostaniesz z ludźmi?
Mogę spróbować.
Spróbujesz? Nie będziesz się bała? Nie? To musisz tam kawałek dalej przeparkować. Oj, czekaj, bo tu kamerę miałem obrócić, to bo ty nie chciałaś. Dobra, trzymaj. To przejdź sobie kawałek dalej. Zaraz będę. Nie widać.
Wiem, że nie widać. Cześć wszystkim. Nadaję kierowniczka pojazdu. Jedziemy się gdzieś przyjechać, może na Mechalinki. Nad jakąś wodę. Popatrzeć. Hejka, hejka. Rafa. Hej, hej, Tomasz. A wy co tam porabiacie? Tutaj są jakieś budowy. Cześć, Piotr. Cześć, Jolanta. Zbyszek zaraz przyjdzie, on poszedł na stację.
No. Mój mądry samochód powiedział nam, że mamy cztery stopnie i że jest gołoleć, jak jechaliśmy. Ten samochód jest mądrzejszy ode mnie na pewno. Ja tankuję pojazd. No i pięknie, i pięknie, i tak trzeba żyć. W końcu niedziela, wieczór. Dzisiaj godzinę dłużej spaliśmy, bo zegarki były przestawiane. Pusto jest na drogach, ogólnie mało samochodów jedzie. O, wrócił szefuncio.
O.
<laughs>
Bałaś się?
Nie!
Wszystko dobrze?
Bo tak.
Który bak tankujesz? <laughs> O, który bak tankujesz? Witaj. Cześć, Jola. Witaj, Jolanta. Witam wszystkich, kierowniczkę pojazdu też. Adam dzisiaj miał do czternastej zmiany. Tak jest tutaj. Jola się przywitała. Tutaj pobudowali osiedla w ogóle. Kiedyś lubiłem tą miejscowość. Ale już nie. Czekajcie, zapnę pasy. Bo Niunia będzie krzyczeć. Tak?
Nie ma pasów, nie ma to.
O, już krzyczała. Nie wiem, dokąd dojedziemy dzisiaj. Ile mamy paliwa, na ile kilometrów? pięćset?
Milion pięćset, sto dziewięćset.
O, Rafciu się z Jolą przywitał. Jest i Tadziu, witaj byku. Tadziu podróżuje po Polsce, robi sobie trzy tysiące sześćset kilometrów. No.
Może dołączymy do niego.
Chętnie. No ale fajnie, fajnie. Ruszył od Władka i ciśnie naokoło granicy. Senior Odyniec. Ten bak, gdzie można juskiem spuścić. O, ten kościółek słynny. Dawaj tu, Tadziu napisał, kotku, dawaj tu. Dobry wieczór wszystkim, witaj Tadziu. Pozdrawiamy serdecznie. Halinka jest, Czuchów, Halinka i Janek. Ja muszę do Halinki zadzwonić któregoś dnia właśnie. A ty nie zasuwasz za szybko? Ile?
sześćdziesiąt.
No. A
Nie kracz, nie kracz, bo ja jeszcze nigdy nie miałam kontroli policji.
Co ty?
Jak mnie pierwszy raz y, zwetują. Będzie się tłumaczył.
Halinka czeka. Dobra, mamy tutaj co audycję. Halinka czeka. Ja ci pokazywałem zdjęcia, nie? Jak się w Lewie spotkaliśmy z Halinką, z Jankiem i Jankiem.
Mhm.
I jeszcze z kimś. Ale nie będę mówił z kim. Wtedy Halinka miała urodziny, pamiętam. Było fajnie. To jeszcze plaża nie była chyba po refulacji. Jeszcze była ładna. A zagadywali cię? Pytali się o kolor oczu, w ogóle numer buta czy coś?
Eee, nie.
Nic, nic. Lepiej jak najmniej.
Nikt nie chciał nic wiedzieć, tam same pozdrowienia leciały.
No i super. Lepiej nie mieć kontroli z policją, Tadziu Sobkowiak pisze. Dokładnie.
Mnie jeszcze nigdy nie skontrolowali. To ja kontroluję. <laughs>
Dokładnie. Kiedy do Babilonu? A Rafał, kiedy do Babilonu? Kurde, chciałem do Babilonu jechać ostatnio, nie?
Kuźwa, Włochy, Lublin, <laughs> Babilon.
Mamy tak. Czekaj, Hiszpania, Włochy, Lublin, Babilon.
No.
A do Babilonu mam najbliżej.
I ten, co tam ci gadał, Bielsko-Biała, tak?
Bielsko-Biała, do Tomcia Gawędy. A do Babilonu, Rafał, kurde... Hmm. To jest dwie lekcje drogi stąd, nawet nie, sto pięćdziesiąt kilometrów. A dzwoniłem, nie wiem, z trzy tygodnie temu do Babilonu, chcieliśmy tam wpaść na, na noc, czy na dwie noce. Ale czemu nam nie pykło? O co chodziło? Aha, bo miałem sprawę.
Mhm.
Chyba. Aha, bo się rozwodziłem. Mogłem być. Przyjedziemy. Tak trzymać. Kontrolować się i mieć pod kontrolą wszystko. Widzisz? Tadzie pisze. To do ciebie. Kontrolować się i mieć pod kontrolą wszystko. To jest zajebisty tekst.
Tak, tak, tak.
No pewnie, to jest mega. Także chyba, że kierujemy się nad morze, widzę, co?
Mhm.
Znaczy tak mamy teraz lewoskręt nad morze.
No ja tam powiedziałam, uchyliłam rąbka tajemnicy, że chyba jedziemy nad morze.
Jakiego? Aha. O! No to chyba tak będzie. A że do morza mamy daleko?
Tak, z beretem.
Z piętnaście minut drogi samochodem? Już nawijam wam dwanaście minut.
Ale ten tekst Tadzia muszę zapamiętać. Tak trzymać, kontrolować się i mieć pod kontrolą wszystko. Tadziu, słuchaj, byliśmy wczoraj w Kuźnicy.
Ja nie mam chyba.
Była refulacja, ale nic nie znaleźliśmy totalnie. A na bursztyn na pewno jest czas, tylko nie znam się na tym. Będzie w Lublinie, dobrze, Jola, no jest taki plan i chyba nawet na Sylwestra, nie?
Mhm.
Potwierdzasz? Na ile procent, że się uda?
Tak. No, myślę, że...
Jak wrócimy z Włoch, tak?
Mm, <laughs> tak.
Nie, nie, no chyba szybciej, szybciej. Znaczy,
A ile jest do Lublina? Musisz mi powiedzieć, ile jest do Lublina teraz.
Jolu, powiedz mi, ile jest z nadmorza do Lublina, bo teraz nie wejdę na mapę. Ale myślę, że z sześćset chyba może. sześćset to jest osiem lekcji autem. Jakby zasuwać, to siedem lekcji. Tak?
Ile godzin?
No osiem godzin.
O kurde. Do Lublina.
No.
A tak na Sylwestra to chyba pociągiem.
Czemu? Niunią. A to, to, to...
Niunią? <laughs> No dobra, to niunią.
Przecież nas tam nikt nie wypuści, wiesz, pijanych za kółko. Ale są takie plany. Teraz już sam nie wiem, gdzie pojedziemy w końcu. Ale do Japy trzeba jechać, Japa do nas przyjechał. Jola pisze, że za chwilę zerknie. Na spokojnie, Jola. No mamy do Sylwestra jeszcze chwilę, nie?
No jeszcze dwa miesiące, to jeszcze święta przed nami.
Siemaneczko. Witaj. Do, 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 tam do Włoch pokazał dziewiętnaście godzin, żebyśmy jechali.
Tak, no.
Takie miejsce fajne. Też nie możemy powiedzieć gdzie na razie. Ale będzie się działo to, bo to jak te, jak on się nazywa ten, ci co live'a robią ten od Gochy, jak on ma?
Mag- Magicale Tripa.
Magical, ta,
Też nam zrobi fotę fotoradar?
tutaj?
<laughs> Nie.
A tam, tam za granicą. czterysta dziewięćdziesiąt kilometrów. Wow! Jola, to nie ma tragedii. Słyszałeś?
czterysta dziewięćdziesiąt?
No to jest...
A do Warszawy jest ile?
Nie wiem. Jak ten czas leci, dwa miechy i nowy rok.
trzysta?
Dokładnie tak. Do Warszawy jest więcej, też koło... Nie. Do, do Lublina mamy tylko pięćset kilometrów?
Myślę, że z trzysta.
To jest sześć lekcji i jesteśmy. W nocy wyjechać.
Podzielimy się na pół?
No pewnie.
Po trzy lekcje?
No ja będę siedział pierwszą połowę drogi będę siedział z przodu na pasażera miejscu, a drugą połowę z tyłu.
<laughs> Tak, już.
Tak? Za dwa miesiące nowy rok. dwa tysiące dwudziesty szósty.
No dobra.
Nie ma opcji, żeby siedział z tyłu.
Pozdrawiamy i miłego wieczoru życzymy. Za chwilę dojedziemy gdzieś. Nie? Buziaki dla wszystkich. Dzięki, że byliście. Nie zawracamy gitary, już piętnaście minut nawijamy.